Elochów Małoch, małach rufus! DJ, DJ Grupas! DJ DJ Grubas. Lubaczów, Lubaczów! Lubaczów, Lubaczów! Warszawa Warszawa. Warszawa, Warszawa! Tak jest! Szacunek za szacunek! Jedziemy 涅槃。 W większości spraw, które męczą mnie Nie dbaj o to, za ile, tylko jak Widać dzień, przestań, ciągle myślę Tylko o tym, co jest złe, praca, dom Pismo, sąd, wszystko to zabiera tlen Zmieniasz się, już nie żyjesz Jako wolny ktoś, zamiast skupić się na sto Na tym, za czym idziesz sto Musisz się przejmować, gdzie, kiedy, i kto Nie dbam o to i weź Bo nie dbam, co? O aferzystów Którzy kręcą afery co dzień A powodów szukają, jakby byli Na głodzie, Myślę, że w tych czasach Takie coś już nie jest w modzie, to źle myślę. Widzisz to na własne oczy, kocie Nie dbam o saldo, o kredyt i banknot Co częściej nie ma nic jest, żeby iść w tango Obzdury, co idą z ust tych, co się strają. Nie dbamy, nie pozdrawiamy, chcieli to mają Nie dbam. Co myślisz o mnie, co jest ci niewygodne wiedzania po postronne, to zapamiętaj nie Czy słucha mnie ten koleś, chcę ogrzywką na czole Dla mnie już dawno polec, to zapamiętaj Mówisz do mnie ziomie, gdy w środku dziś jest do mnie, słodkie słów dole to zapamiętaj! O nakazy prawa, ludziom zakazy dawać, zaś się my słyszą grawa, to zapamiętaj! Naprawdę nie mam chęci czasu, dbać o relacje downów, komentarze inkognito forum, expert hip hop Każdy jest teraz pecem, wie co dla mnie lepsze Ja pierdolę to serdecznie i nie dbam o tych co zawiedli, co chcieli mnie wyjebać, ale z czasem wymiekli A teraz ty nie trać mojego czasu, bo zasób słów tracę znów na pajędzierdolę ty masz celność, podpierdalać lewą ręką A prawą podawać wite Typie, kiepskie imię, poczekaj to na winę Co w głowie się nie mieści, jak od nas nowe wieści napisał Napisałbyś podręcznik, ale podasz tylko ręcznik Męciu, już był typ co zjadał pięciu Odleciał jak na okęciu Posłuchaj popatrz, by to wiedział chłopak O tym zwrota ta, forma dobra i przekaz Plus obraz od nas, rozważ. Co myślisz o mnie, co jest ci niewygodne Jebie zdania postronne, bo za Bucha mnie ten koleś, ze na czole Dla mnie już dawno pole. To zapamiętaj, że mówisz do mnie ziomie i w środku dziś się to mnie, z podwiesku dole, To zapamiętaj, o nakazy prawa Ludziom zakazy dawać, zaś się my słyszą brawa To zapamiętaj że siedzie raga, że trochę nie wypada Zazdrosny kwiecie zgaga, nie wasza sprawa kurwa Te rymy mi dziś Bóg dał, nie znajdzie bubla pała Bo tu jej chujda bójda, że mam styl jak mała chwała za tych mądrych i kumatych dzięki Dla tych co wkręcają się w tekstanie tylko w dzięki Ty lepiej się jebnij w ten łeb, potem klęknij i weź Kurwa przekmin ten tekst, ty to niezły jesteś Zawsze znajdzie się palenie, nie dbam o to Z przyjemnością wyrzucę ten kolejny rym w błoto Rzadko piszę rap po rapie, nie dbam o to Łapiesz, jak mi się nazbiera, to przelewam to na papier Affermistika, bo każdy wciąż znika, co Co u mnie słychać, choć ja nie znam typa, co Wiek nie patrzy w oczy, człowiek patrzy na zysk Człowiek nie umie słuchać, ale umie pluć pisk, A nie dba. Co myślisz o mnie, co jest ci niewygodne Jebie zdania postronne, to zapamiętaj Czy ten koleś, złem na czole Dla dla mnie już dawno polec, to zapamiętaj! Że mówisz do mnie, ziomie, i w środku dziś jest wspomnie mnie, słodkie słów dole, To zapamiętaj! Nie Bo dba. nakazy prawa, ludziom zakazy dawać, zaś się my słyszą prawa, to zapamiętaj! Nie co myślisz o mnie, co jest ci niewygodne niebie zdania postronne. ten ten koleś zemą grzywką na czole, dla mnie już dawno polec, nie. Że mówisz do mnie, ziomie, i w środku dziś jest po mnie, słodkie słów kapierdolę. Pierdolę. O nakazy prawa, ludziom zakazy dawać, za się my słyszę brawa. To za <grystanie>